Za kilka dni rusza Rajd Dakar. Czy jakoś specjalnie przygotowywaliście się do tej edycji?
No zaraz idziemy na siłownię, to po pierwsze. Po drugie, wczoraj wróciłem z Egiptu, gdzie trenowałem. 2 tygodnie wcześniej Dubaj, półtora miesiąca wcześniej Maroko. Jutro lecę w góry, siedzieć sobie na 3000 i aklimatyzować. No to więcej chyba już nie można zrobić. Nie, dla mnie to jest pierwszy, ja jestem w ogóle tutaj nowicjuszem, natomiast cała moja ekipa, czyli R6 Teamu, to minimum 2, minimum 3, dla Jarka to jest czwarty. Ja jestem pierwszy raz.
No dlatego jak pytanie do debiutanta, co wiesz o tym rajdzie?
Czy ja myślę, że ja wiem wszystko, tylko teoretycznie. Praktyka pokaże, czy ja czegoś się nauczyłem w poprzednich rajdach. To najtrudniejszy rajd na świecie i najbardziej nieprzewidywalny. Spadnie, nie daj Boże, deszcz, albo nie wiem, zmienią się warunki pogodowe, albo zostaniemy na noc. To wszystko zmienia.